Atakujesz?
Atakuję. To ważny dzień dzisiaj.
Oczywiście.
Skala trudności podejrzewasz inna niż przed debiutem. Ja wiem, że ty w tym sezonie już zagrałeś w lidze, więc to co innego, natomiast no, czekałeś na to miejsce.
Ciężko, tak, ciężko powiedzieć, no ale myślę, będzie jak każdy inny. Trzeba będzie powalczyć o te trzy punkty. E, nieważne, czy tak jak tydzień temu graliśmy z liderem, czy tak jak teraz z drużyną, która jest troszeczkę niżej. E, ale na pewno będzie walczyć jeszcze tym bardziej na swoim, na swoim terenie.
A i tym bardziej, że to drużyna, która, która potrafiła zrobić punkty ze Spartą Katowice czy z Dramą, a to w ostatecznym rozrachunku miało duży wpływ na przykład na górę tabeli, więc oni...
Tak, dokładnie. Analizowaliśmy też mecz ze Spartą e, wczoraj, także na pewno zagrozili kilka razy. No też ten mecz wygrali trzy jeden. E, także mają swoje atuty w ofensywie. E, no ale my wiemy, jak się przed tym bronić i będziemy chcieli zachować dzisiaj czyste konto, a z przodu jestem spokojny, że, że coś padnie.
Ja wiem, że ty jesteś ambitny i tobie no, nie jest wcale wygodnie na tej ławce, na której siedzisz w czasie meczów ligowych. Natomiast po takiej przerwie, jak się wchodzi do bramki, to są jakieś inne emocje niż jak to się robi co tydzień?
Znaczy raczej staram się być spokojny, gdzieś tam się koncentrowałem. Już też wcześniej dostałem informację, że, że, że dziś wystąpię. Także gdzieś tam w głowie sobie to trzeba było poukładać. E, treningi mamy dobrej jakości, także myślę, że myślę, że z tym z czuciem bramki e, nie będzie problemu i, i damy radę dzisiaj.
Czuciem palca, z którym był problem na początku rundy też.
No tak, tam się troszeczkę, troszeczkę sprawy pokomplikowały w czasie okresu przygotowawczego, także był u mnie troszeczkę krótszy ten okres. E, gdzieś ostatni mecz chyba był na początku lutego ze Zdzieszowicami, później kontuzja. No ale co, no, damy radę.
Damy radę, wchodzisz dzisiaj zero z tyłu, nie?
Dokładnie, takie są plany.
Powodzenia.
Dzięki. Jeszcze wody.
Miałeś ruszyć w kierunku bramki, bo by mi to pod ujęcie pasowało.
Ale nie, nie, to najwyżej to zmontujesz, nie?
No. Teraz trzeba od nowa. Jacku, co ty na to, że yy, no wchodzi Kuba Zapiór do bramki, który czeka na tą swoją szansę, czeka. Wiadomo, że my nie jesteśmy drużyną, która gra na kilku frontach, raczej na jednym, zwłaszcza wiosną. Yy, więc pytanie, czy, czy on jest gotowy, czy da się być w pełni gotowym po takiej przerwie?
No, mam nadzieję, że na tyle, ile jest taka możliwość, to on będzie gotowy, natomiast no wiadomo, że no to chwil, chwilę nie grał, no drużyna rezerw no przeszła pod U K S, także nie ma możliwości zejścia zawodników z pierwszego zespołu, ci, którzy mniej grają. Natomiast no, trzeba sobie radzić w tych warunkach na pewno.
Fajn, fajny moment dla nas, bo wyniki, wyniki są. No i trzeba po prostu w takich momentach docenić tych, co mniej grają, bo oni też się walnie przyczyniają do tego, że ten wynik jest.
A zastanawiając się, co na to Jacek, bardziej mnie jednak interesuje odpowiedź na inne pytanie. Czy my moglibyśmy opublikować twoją umowę z klubem w internecie, bo ty masz bardzo dużo funkcji. Trener bramkarzy, kierownik, ostatnio słyszałem, że psycholog.
Nie, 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 ale to psycholog nie, psycholog to jest człowiek po, po studiach, ja tylko e, po, po, pomagałem, pomagam ludziom na tyle, ile po prostu potrafię w różnych aspektach, natomiast no, trener bramkarzy to jest teraz bardziej asystent trenera, tak to funkcjonuje, że ma różne rzeczy niekoniecznie związane z tym, e, jak bramkarze funkcjonują.
No dobra, ale już tak mówiąc bardziej serio, Szymon Matysek ostatnio wspomniał o tym, że istotne było to, co zyskał od ciebie w kwestiach mentalnych zimą, to przełożyło się na konkretne efekty. Więc pytanie, co zyskał? Czy ty po prostu mówiłeś mu zimą, wiesz, jesteś najlepszy, powtarzaj to sobie, czy jednak
Nie, nie, takie powtarza, powtarzanie jesteś, jesteś najlepszy, takie, takie pompowanie to myślę, że to jest tylko efekt krótkotrwały.
jesteś zwycięzcą? To,
Jest, o, do, dokładnie, no teraz trenerzy mentalni właśnie tak postępują, ładnie to się wszystko opakowuje, natomiast no efekt jest, jest różny. My do tego, my do Szymona podeszliśmy na takiej zasadzie, że zdiagnozowaliśmy sobie rzecz, która nie, funk- nie funkcjonuje e, i po prostu... I po prostu usiedliśmy, powiedzieliśmy, co to jest, jak to, rozwią- jak to rozwiązać i zaczęliśmy działać.
to zadziałało w zasadzie, jeśli chodzi o całą drużynę, bo w ogóle mam wrażenie, że my mentalnie jesteśmy trochę inni. My dociągamy te nasze mecze do końca, my wygrywamy je często w końcówkach.
E, ważnym aspektem jest to, żeby już od początku przygotowań, a tak właśnie robiliśmy, budować tą mentalność zwycięzców, żeby wygrywać, żeby szło, bo nie ukrywajmy, że jeżeli drużynie idzie, te, te ogniwa funkcjonują pojedynczo, to potem jest łatwiej, łatwiej na przykład Szymonowi, żeby strzelać bramki.
To nie ma obaw o tą mentalność i o tą gotowość do walki w momencie, kiedy tak naprawdę cel kluczowy odhaczony, zrealizowany, no i wjeżdżamy tym autokarem do, do Łobodna.
<laughs> No, my mamy też swoje cele, tak? No, utrzymanie to jest jedno, natomiast no, nie wiem, te, czy te piąte miejsce nas zadowoli. Mo, może będzie siódme, mo, może trzecie, nad siódme nas na pewno też nie zadowala, także musimy walczyć o jak najwyższe miejsce, bo to jest D N A Ruchu Radzionków, żeby każdy mecz wygrywać.
Ale fajne boisko, podoba mi się tu.
Bardzo.
Trawiaste, ładne, podlane.
Podlane mocno, jak tak tego nie widać, nie? Wygląda, że...
Deszcz pada, deszcz pada mocno, nie? Stoi woda troszkę, ale, ale pewnie zaraz się wysuszy, jak jest takie mocne słońce, więc...
Zastanawiam się nad naszym mentalem. Mocna strona, mam wrażenie, wiosną, natomiast jednak ten cel został zrealizowany, gdzieś tam pewnie puściło troszeczkę. W dodatku wjeżdżamy do Łobodna, które powiedzmy, że wrażenia takiego piłkarskiego nie robi, jeśli chodzi o obiekty. A my wchodzimy i co? I o trzy punkty.
No na pewno to będzie inny mecz pod kątem gatunkowym niż tydzień czy, czy dwa tygodnie temu i tutaj nie ma co się czarować, że tutaj będzie y, taka sama publika jak u nas i taki sam ciężar gatunkowy meczu. Przyjechaliśmy tutaj w sobotni ranek po to, żeby wygrać i tutaj nie ma, nie ma innej drogi do tego, żeby być lepszym. Zmotywować zespołu nie trzeba było, bo, bo mamy cel w postaci gonienia tej czołówki tej ligi i tutaj na pewno jakieś dodatkowe motywacje, dodatkowe pompowanie balonika nie jest potrzebne, bo raz, że zrealizowaliśmy cel, który był zakładany, a dwa, że szatnia sama jest na tyle kumatym zespołem, że, że wie, o co gramy.
Dwóm zawodnikom pewnie jednak trochę mocniej serce bije przed tym pierwszym gwizdkiem. Kuba Zapiór wraca do bramki po długiej przerwie. No i zdaje się, że to pierwszy mecz Mikiego Dudy w wyjściowym składzie.
Tak, Kuba Zapiór, ja zawsze będę powtarzał, to jest złoty chłopak, yy, zawsze gotowy do gry, zawsze gotowy do treningu i dostaje dzisiaj swoją szansę, dostanie ją również w tych, w tych pozostałych meczach, więc tutaj sprawa będzie jasna. Yy, Miki wskakuje do pierwszego składu, bo też swoimi występami na to zasłużył. Yy, Rozmawiając z nim rok temu w lipcu, plan na niego był jasny i, i ten plan się sprawdza po, po czasie, bo, bo teraz zasłużył na to, żeby zagrać w pierwszym składzie, wyjściowym składzie koło, koło gwiazdki, doświadczonego zawodnika, bardzo dobrego piłkarsko, więc tutaj powinien yy, Miki dostosować się poziomem i na pewno pokaże swoją dużą jakość.
Pobudowali się tej wiosny ci młodzi ludzie, jeśli chodzi o Ruch Radzionków. Mam wrażenie, że potrzebowali sporo tego czasu e, właśnie i pod kątem mentalnym, ale i też na to, żeby wskoczyć do tej seniorskiej piłki, bo chyba ich na dzień dobry zaskakiwała.
Seniorska piłka jest specyficzna. Tutaj yy, mogę podać na przykładzie Marcina Kowalskiego, który już nie potrzebuje w tym wieku yy, nie wiadomo jakiej ilości treningów w tygodniu, a jak przychodzi ten mecz, to, to zostawia zdrowie, zostawia serducho i, i jest bardzo mocnym punktem ruchu Radzionków i tutaj młodzi też musieli to zrozumieć, że tutaj potrzeba yy, na to wszystko czasu, potrzeba doświadczenia, potrzeba krok po kroku wchodzić w ten zespół i później dopiero będą tego efekty. Tym największym naszym efektem jest zbudowanie Szymona Matyska na tyle, że, że teraz jest czołową postacią tej ligi i walczy o, o kolejne bramki, żeby, No żeby się wybić i, i gdzieś pójść, pójść w ten świat piłki nożnej profesjonalnej. Teraz Miki dzisiaj dostaje szansę, jeszcze są pozostali zawodnicy, którzy na pewno ją otrzymają, młodzi, i ja zawsze będę powtarzał, że zawsze z otwartym sercem będę, będę na nich stawiał, bo to jest nasza przyszłość i tutaj nie ma się co czarować, ale oni zawsze muszą być obudowani zawodnikami doświadczonymi, takimi jak Otwin, takimi jak Tomek Harmata, jak Gwiazdka, żeby w razie, gdy coś nie pójdzie po naszej myśli, ktoś mógł inny pociągnąć to za uszy, bo sami młodzi niestety, ale jeszcze na razie tego nie zrobią.
Kto musi mieć więcej cierpliwości? Młody zawodnik, który, no, który dopiero zauważa, że jednak nie jest gotowy i trzeba popracować, czy trener, który, który jednak musi go tym zaufaniem obdarzać przez, przez kilkanaście miesięcy, odpowiadając tak naprawdę za efekty swoim nazwiskiem?
No przede wszystkim zawodnik musi być tego świadomy, nie może, nie może przychodzić i, i myśleć, że od razu mu się będzie wszystko należało, bo, bo później jest brutalna weryfikacja i, i zderzenie z taką ciężką seniorską piłką, tym bardziej u nas w Radzionkowie, gdzie każdy mecz, czy to sparring, czy, czy mecz ligowy jest związany z odpowiednią presją. I, i tutaj to też nie jest y, łatwy sposób na wprowadzanie tych młodych chłopaków, bo w Ruchu Radzionków zawsze gra się o konkretny wynik i ludzie oczekują konkretnego wyniku, więc ja też bym był szaleńcem, gdybym takiego y, młodego chłopaka niegotowego wprowadzał do gry, bo, no bo łatwo jest y, swoją robotę zepsuć, a i przede wszystkim zepsuć, może nie zepsuć, bo to złe słowo, ale nie zbudować zawodnika, który w odpowiednim czasie będzie gotowy, więc tutaj nie ma jasnej drogi, ale droga Szymona pokazuje, że tego czasu rzeczywiście potrzeba, żeby, żeby oddał nam tak w stu procentach, jak on nam to teraz oddaje.
No to dzisiaj też nie chcemy niczego zepsuć, zakładamy zbroję, bronimy tytułów, choćby i walczymy o tytuł e, tych rycerzy wiosny.
No i taki jest cel, no. W Ruchu Radzionków <laughs> nawet sparring, czy to mecz, który już tak naprawdę nie decyduje o tym utrzymaniu, o tym naszym celu głównym, jest ważny, jest istotny i, i każdy go będzie oceniał, czy, czy Ruch Radzionków podszedł na sto procent, czy Ruch Radzionków odpuścił w jakimś kierunku, czy, czy gdzieś tam oddał coś. No nie, myśmy trenowali cały mikrocykl treningowy bardzo ciężko, będziemy trenować tak do końca, po to, żeby siąść tego ósmego czerwca po ostatnim meczu w Jaworznie, podać sobie rękę, uścisnąć ją i powiedzieć, że wykonaliśmy kawał naprawdę solidnej roboty, a do tego zostały nam trzy kolejki łącznie z dzisiejszą. Chłopaki, nikt nie, oni nie przyszli tutaj, przyjechał Ruch Radzionków, się położą, dajcie piłkę, będziemy grali, będzie lekko, łatwo i przyjemnie. Właśnie nie, będzie mega odwrotnie. Będzie zapierdalanie chłopaki od pierwszej do ostatniej minuty i k***a ślizgi i rywalizacja ostra. Więc musimy być na to gotowi mentalnie. A jak to zrozumiemy, to ten mecz wygramy, jasne? Idziemy, Gwiazdka. Jedziemy, panowie!
Nie dźwigacie. Wspólny szacunek do siebie, dobra? Powodzenia.
Po wygranej w prestiżowym dla Cidrów meczu z liderującą tabeli Podlesianką Katowice, Cidry w zgoła innej atmosferze rozegrały starcie z Unią Rędziny. Na kameralnym obiekcie w Łobodnie Ruch, choć już z zapewnionym miejscem w pierwszej lidze śląskiej na kolejne rozgrywki, celował w piątą z rzędu wygraną. Żółto-czarni kapitalną wiosnę chcą ukoronować jak najwyższym miejscem w stawce i powalczyć o tytuł Rycerzy Wiosny, czyli najlepszej ekipy rundy rewanżowej. Na mecz z Unią trener Marcin Trzcionka przygotował podobne ustawienie do tego, w jakim rozpoczynał poprzednie spotkania. Szansę między słupkami otrzymał Jakub Zapiór. W środku pola po raz pierwszy od początku meczu wyszedł Kacper Duda. W kadrze meczowej zabrakło pauzującego za żółte kartki Leona Fuliantego. Mecz mocniej zaczęli nieobliczalni gospodarze. To druga minuta spotkania i pierwsza bramkowa okazja ekipy Unii Rędziny. Arkadiusz Porochnicki dośrodkował piłkę w pole karne. Tam nie udało się oddać strzału Dawidowi Niedbale, ale piłka wybijana przez Radzionkowian przed pole karne trafiła pod nogi Jakuba Rumina. Ten uderzył na szczęście dla Jakuba Zapióra niecelnie. Ósma minuta to kolejna wizyta Rędzinian w polu karnym Jakuba Zapióra. Teraz bramkarz Cidrów musiał interweniować po tym, jak głową uderzał Mikołaj Kępa. W dwunastej minucie groźny po stałym fragmencie był Ruch. Dośrodkowanie z narożnika boiska omal nie pozwoliło Rafałowi Otwinowskiemu na zdobycie gola dla żółto-czarnych. dwudziesta pierwsza minuta meczu. W ataku ekipa Unii Rędziny próbuje przedostać się pod pole karne Cidrów lewą stroną boiska. Minięty w tej sytuacji Szymon Turczyn. Futbolówka wyłożona Kacprowi Kotali. Dobra, ale też dość szczęśliwa interwencja Jakuba Zapióra uchroniła w tej sytuacji ekipę gości od straty pierwszego gola. To była naprawdę kapitalna okazja dla Unii na objęcie prowadzenia. Zanim Radzionkowianie przywykli do naturalnej nawierzchni w Łobodnie, Jakub Zapiór ratował swój zespół raz jeszcze, tym razem po uderzeniu zza szesnastki autorstwa Kotali. Ruchy przetrwał ten trudny dla siebie początek meczu, a później sam ruszył do przodu. Akcja Cidrów. Marcin Kowalski wypuścił Szymona Matyska. Matysek na przeciwległą stronę pola karnego dogonił piłkę Michał Szromek, ale jego wrzutka została zablokowana. Piłka trafiła jeszcze pod nogi Piotra Kwaśniewskiego. Ten zdecydował się na strzał. Strzał wyraźnie niecelny. dwudziesta ósma minuta, po rzucie rożnym dośrodkowywał Marcin Kowalski idealnie na głowę Szymona Matyska i to mógł być gol, ale wybronił tę sytuację Artur Kowalczyk. Radzionkowianie wyraźnie przejęli jednak inicjatywę w tym meczu. Miłosz Ćwielong zgrał piłkę do Marcina Kowalskiego. Kowalski na szesnasty metr do Szymona Matyska. Matysek prawą nogą i no i znowu wyciągnął się Kowalczyk, znowu nie pozwalając najskuteczniejszemu snajperowi Cidrów na zdobycie swojego siedemnastego gola w rozgrywkach. trzydziesta siódma minuta tego meczu. Z prawej strony piłkę ma Michał Szromek, zagrywa w kierunku Szymona Matyska. Podbita jednak futbolówka przez jednego z obrońców Unii Rędziny. Kowalski znalazł jednak sposób, by dograć piłkę Matyskowi. Ten ją oddał. No i w ostatniej chwili Kowal został zablokowany przez jednego z defensorów Unii. Ostatnia minuta pierwszej części spotkania. Bartłomiej Gwiaździński rozprowadził atak Ruchu. Dokładne, precyzyjne dośrodkowanie Marcina Kowalskiego. Tym razem już na gola zamienił Szymon Matysek i takie trafienie do szatni sprawiło, że Cidry do przerwy wygrywały z Unią jeden do zera. Mocno popracował na to trafienie Matysek, ale też spora w tym wszystkim zasługa doświadczonego Kowalskiego, który wyłożył tę piłkę idealnie na nos najskuteczniejszemu snajperowi Ruchu. Po czterdziestu pięciu minutach podopieczni trenera Marcina Trzcionki mimo małych kłopotów na początku wygrywali w Łobodnie jeden zero.
Jak masz tam, widzisz, że oni tam są zakopani, że dobrze Kowal idzie i Matys, to stój przy nim. Żeby oni nie mieli momentu.
A jak masz gościa gdzieś tam z tyłu, który ci biega, to tylko mówisz, k***a, chodzą, kurwa, Tomek, uważajcie, k***a, i tyle. Nie możecie tam, k***a, w trzech mieć jednego gościa w trójkącie.
I tak dalej, ale wy musicie to być stroną środkiem zagrania te boki, niech oni sobie pobierają. To jak odbierzemy piłkę, to nie może być po, pierwszy, po odbiorze głowa w tył i zagranie do tyłu do Kuby albo do nas, bo i tak idzie później za plecy. A w chuje sytuacji, na przykład tu miał Miły i Kowal się super z szerokości wcinał, że wystarczy zagrać tylko tutaj. I Kowal pojedzie, pójdziemy. Chłopaki, po odbiorze szukajcie dziesiątek, hop, Kowala Szroma albo Matysa na wolne pole. No i druga sprawa, chłopaki, jeżeli chcemy grać w piłkę i jest takie boisko, no to musimy mieć sztole, no nie ma innej drogi, bo, bo to jest nasza lekcja, bo jest ślisko, jest grząsko i sytuację przez to później palimy.
I robimy robotę, panowie.
Robota do zrobienia, chłopaki, nie spijmy czegoś sobie sami. Robota jest do zrobienia i mocno w was wszystkich wierzymy. Mocno! Idziemy po punkty, dawaj gwiazdka.
Druga część meczu zaczęła się od rzutu wolnego dla Unii Rędziny i odrobinę niecelnego uderzenia Dawida Niedbały, ale gospodarze wysłali sygnał, że będą pracować na to, by doprowadzić do remisu. Okazji bramkowych nie mieli jednak zbyt wiele. W sześćdziesiątej trzeciej minucie udało im się wypracować jedną z nich. Przedarli się prawą stroną boiska, piłka wyłożona do Piotra Andrzejewskiego. Andrzejewski bez przyjęcia, ale i on w światło bramki nie trafił. dziesięć minut później z lewej strony boiska piłkę wrzucał Kotala. Andrzejewski dotknął futbolówki głową, ale ona znowu poszybowała obok słupka bramki Zapióra. A to już doliczony czas gry i okazja na zamknięcie widowiska dla Ruchu Radzionków. Kacper Zalewski miał sporo czasu, był sam przed Arturem Kowalczykiem, ale mimo to golkiper Unii zdołał obronić to uderzenie. Niepocieszony w tej sytuacji młodzieżowiec żółto-czarnych, ale ta sytuacja ostatecznie na rozstrzygnięcie nie miała już wpływu. Ruch Radzionków wygrał w Łobodnie z Unią Rędziny jeden zero po golu Szymona Matyska z ostatniej minuty pierwszej części gry i cieszył się z piątego z rzędu ligowego zwycięstwa. Kapitalna passa podopiecznych trenera Marcina Trzcionki, którym do rozegrania w tym sezonie pozostały jeszcze dwa ligowe mecze.
Siderland! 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 Siderland!
Ile lat? Ile lat? To wygramy! To! To! Dzięki pany!
Kapitanie, dawno kapitana nie było.
A, to tak dawno z obierkami.
A prowadzi kapitan łajbę w tą stronę, w którą trzeba. Kurczę, jest blisko tego trzeciego miejsca, przynajmniej wydaje się w zasięgu.
No... No tak, chcemy wygrywać jak najwięcej, nie chcemy być gdzieś w środku tabeli. Mimo że to nam daje utrzymanie, ale jeśli jest szansa i w drugiej rundzie, że tak powiem, żre nam, no to niech się to trzyma jak najdłużej. Zostały ile? Dwa mecze. Myślę, że dalej będziemy walczyć z takim zaangażowaniem jak do tej pory, a że zaczęło się to układać tak jak trenujemy, tak jak pracujemy na to cały rok, no to są wyniki.
Jakiś e, kilka chwil po końcowym gwizdku Otwin powiedział, takich meczy do tej pory nie wygrywaliśmy i to prawda, bo ten mecz w drugiej połowie w dużej mierze przepchany, aczkolwiek z jakimś tam bezpiecznym e, zapleczem z tyłu.
No tak jak to Otwin podsumował, e, tylko też e, chyba no i boisko, i rywal e, tak nam chyba nie siedzieli do końca, nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak ciężko się e, zaadaptować nam ze sztucznego naszego boiska tutaj na naturalne boisko, tym bardziej, że popadało, było grząsko i to tak wyglądało dlatego w drugiej połowie, tym bardziej, że wynik się ułożył tak jak widzieliśmy, było jeden zero, yy, może zabrakło trochę odwagi w drugiej połowie, ale przyniosło to punkty i oby tak dalej.
Jedna sprawa to wyniki, a z drugiej to, co za chwilę znowu będzie w szatni. E, atmosfera, takie trochę wyświechtane słowo, natomiast w przerwie widziałem, jak budowaliście tego debiutującego w wyjściowym składzie Mikołaja Dudę, jak, jak po końcowym gwizdku gdzieś tam ciepłe słowa do Kacpra Zalewskiego. Pomagacie tym młodym.
Tak, ale to jest efekt tego, jak na co dzień się prezentują. To nie jest też tak, że nie wiem, gdzieś nad wyrost próbujemy ich podnieść. Oni na co dzień z nami pracują, wyglądają tak jak my, jak czasami nie lepiej na treningach, są młodsi, szybsi. Musimy też do nich gonić. No i myślę, że to nie, to tak wychodzi, tak jak mówisz, może atmosfera. Lubimy się i ciągniemy to w jednym kierunku, każdy ma jeden cel i no nie chcemy być tacy przeciętni w czwartej lidze i to wszystko.
Strzelamy gola do szatni na terenie, który Który zawsze, czy to tutaj, czy w Kamyku, był takim ciężkim dla nas. No i ten gol daje nam trzy punkty, piąte z rzędu, więc wcale się nie nudzi.
Bardzo się cieszymy z wygranej, bo zawsze się trzeba cieszyć z wygranej. Rozegraliśmy dzisiaj wyrównany mecz, obie drużyny miały swoje sytuacje strzeleckie, można powiedzieć stuprocentowe. Parę razy fenomenalnie w bramce za-, zachował się Kuba, a myśmy też tej sytuacji nie wykorzystywali, bo powinniśmy szybciej ten mecz zakończyć.
Do końca jeszcze dwa mecze, to znaczy, że do zdobycia sześć oczek i podejrzewam, że to sobie mówicie, że w to celujemy.
Tak, taki jest nasz cel tej szatni, żebyśmy wygrali dwa ostatnie mecze i żebyśmy ze spokojem rozjechali się na, na urlopy. Jeszcze dwa tygodnie ciężkiej pracy, bo, bo nic nie będziemy odpuszczać. I kto w tygodniu zasłuży na to, żeby, żeby pokazać się w następnym meczu, no to zagra z meczu z Piastem. I tak to będzie się gdzieś te, przez te najbliższe dwa tygodnie kręcić.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing.